Czcigodny księże dziekanie, szanowni Państwo, członkowie wyjątkowego zespołu Smardzewianie, wyjątkowego, pochodzącego z ziemi tomaszowskiej, powiatu tomaszowskiego, zespołu, który jest, drodzy Państwo, naszym ambasadorem w Polsce. Biorą udział w różnych przeglądach artystycznych, osiągając najwyższe możliwe miejsca. I to, co jest istotne, zespół w tym roku obchodzi sześćdziesiątą rocznicę powstania. Drodzy Państwo, spójrzcie, oni cały czas są młodzi. Poprzez tych najmłodszych, poprzez te dzieci. W swoim przesłaniu nawiązują do kultury polskiej, nawiązują do kultury naszego regionu, naszego powiatu, naszego województwa, a w dniu dzisiejszym przedstawiają to wyjątkowe, radosne wydarzenie, jakim jest przyjście na świat Jezusa Chrystusa. Uczynili to z radością, z ekspresją, tak jak widać, przeżywają głęboko i chcą, żeby to wszystko, co wyśpiewują, również dotarło do nas, przeniknęło nas na wskroś i żebyśmy, drodzy Państwo, tym wydarzeniem, jakim jest Boże Narodzenie, żyli w kolejnych dniach i tygodniach. Ja bardzo chciałbym serdecznie podziękować za ten wspaniały występ i myślę, że to nie jest koniec, tylko początek wspaniałej kolejnej drogi, która jest przed Wami. Krok po kroku zdobywacie wsparcie, poparcie różnych środowisk i ten występ dzisiejszy to jest pokazanie Was w tej części powiatu wśród tych, którzy mogli dzisiaj po raz pierwszy usłyszeć właśnie to wyjątkowe wykonanie. Dziękuję również tutaj panom, którzy grali i przygrywali do tych pięknych kolęd i pastorałek. Także, moi drodzy, życzę Wam na kolejne lata Waszej działalności tak wspaniałych występów i to, co jest ważne, możecie liczyć tutaj na wsparcie samorządu powiatowego, jeśli będzie taka potrzeba. Wszystkiego dobrego i szczęść Boże. Te kwiaty chciałbym tutaj złożyć na ręce pani kierownik, pani Aleksandry Grad, jako wyraz naszej wdzięczności i docenienia tego wszystkiego, co wiąże się z tą ciężką pracą, żebyśmy mogli dzisiaj słuchać tak pięknych kolęd i pastorałek.